Siemanko wszystkim, dzisiaj zajmiemy się wymianą wycieraczek w Seacie Altei. Tu akurat mamy Seata Altea X L, ale w zwykłej Altei jest tak samo. Ogólnie jaki jest problem? Problem jest taki, że wycieraczki nie zostają nam na dole, tylko wracają do pozycji górnej, chowają się pod listwę. Nie ma jak wymienić wycieraczek, więc jak się do tego zabieramy? Wyłączamy zapłon, wyciągamy kluczyk i pstrykamy manetką od wycieraczek na dół. Jak widzicie, wycieraczki ustawiają nam się w pozycji dolnej. Teraz spokojnie możecie iść sobie wymieniać wycieraczki. Wiadomo, nawet jakby wam ktoś kliknął tą manetką, nic się nie dzieje, wycieraczki się nie ruszą. Na spokojnie sobie wymieniacie. Jak już wycieraczki mamy zmienione, jak w naszym przypadku, wkładamy kluczyk do stacyjki, włączamy zapłon i ponownie klikamy raz manetką w dół. Wycieraczki ustawiają się na swoją pozycję i już działają poprawnie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Cześć!